Hej, cześć, witajcie z tej strony wędkarski kropka pl i dzisiaj wam pokażę moje takie... To będzie o moich ulubionych przynętach wędkarskich. Będę wam mówił i też pokażę wam. I o zanętach. Czy warto dodawać dodatek, czy samą zanętę. Dobra. Moją pierwszą ulubioną, czyli pierwsze miejsce zajmuje kukurydza mm, truskawkowa i waniliowa też. Mam akurat. Druga to mady. Trzecia to kuku, to ciasto. Czekajcie. Kukurydza, białe, ciasto. Czwarte to czerwone. No i piąte, ostatnie to taka mm, no pęczek na przykład. Pan, pęczak, no coś takiego. Tego. I teraz o zanęcie. Teraz o zanęcie. Dla mnie warto dodawać do zanęty yy, yy, dodatek, bo może mieć inny kolor yy, i może być nawet pożyteczny. Patrzcie, tutaj yy, na tych faleczkach tutaj jest kolor, o na tej zanęcie i tutaj na dodatku. Lepiej kupić, mm, tak, ja nastawiłem się na leszcza, więc ja kupiłem y, dodatek dla leszcza i y, zanętę na leszcza, więc też bardzo fajnie. Teraz tutaj takie leszcz. Jak będę mieć więcej takich, pro, jak będę mógł y, więcej nagrywać tak do dziesięciu minut teraz, czy do siedmiu, do pięciu będę nagrywać teraz, bo naprawdę mam mało teraz baterii i też nie mogę długo nagrywać, to wtedy zrobię odcinek, pokażę wam, co mam w skrzynce. Dobra, yy, w Profes, te, to jest, yy, kupiłem sobie to w Toruniu, taki fajny ten, taki dodateczek, taki niedrogi. Kupiłem sobie na leszcza też, dodatek do leszcza, bo to były też Dragon, ale był na karpia i na płoć widziałem to tylko, ale to... No i traper, zanęta na leszcza. Mogłem jeszcze kupić taką większą trochę pakę, no taką dwa trzy kilo. A kupiłem z kilogram chyba, czy tam półtorej, nie wiem. No to kupowałem tutaj taki kolorek. Możecie sobie zobaczyć. Taki jaskrawy trochę. Jasny jest bardzo tutaj. Taki pomarańczowy.
Więc ja wam szybko pokażę jeszcze takie takich rzeczy, których wam nie pokazywałam. Czyli e, miarę, gumeczki, miara do, do metra. E, szybko wam to pokażę. Waga, okuma, tuba na spławiki, spławiczki. I jeszcze wam szybko pokażę, dobra. Przypony, jeden czarny, inna zielona. Stopereczki. Haki cztery pięćdziesiąt kosztowały. Już trzy mi zostały. Na leszcza to wziąłem ósemki mniejsze i szóstki większe. Na kukurydzę tak bardziej. Teraz założyć, żeby... No, ciężarki. Ciężareczki. Ładne takie. No teraz takie... Dobra. Nóż, żeby przeciąć żyłkę, rybę oskrobać. Bo ja takie duże takie ryby, to ja nie wypuszczam, no. Duże, no to na patelnię można wziąć, wiecie. Rozumiecie? Szczypczyki takie i takie. To są szczypce i szczypczyki. Jeszcze szybko wam pokażę tutaj. Zdążę. Czekajcie, bo tutaj się wyświetliło. Dobra. Takie. Więc ja się z wami żegnam. No, mogę powiedzieć, że... Kurde, gdzie ja mam te... No tam. Będzie może jeszcze odcinek, jak wam pokażę wędkarskie wiadomości, no takie tam fajne te książeczki. I może będzie odcinek, jak będę uwalniać okazy, bo ben... spróbuję wspierać yy, akcję Uwalniam okazy wędkarskich wiadomości, to wiecie. No, to mm, ja was pozdrawiam, to na razie. Ziomeczki. Trzymaj.